Konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska. Witam pana posła Jarosława Rzepę. Dzisiaj zabierzemy głos w sprawie skandalicznego wydatkowania środków w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Bardzo proszę pana posła o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj trochę statystyki. Przed nami są umieszczone te dwie tablice, Szanowni Państwo, które pokazują szczególnie mój region, z którego pochodzę, Pomorze Zachodnie, w jaki sposób został potraktowany przy ostatnim podziale środków z Rządowego Funduszu. Po pierwsze, Szanowni Państwo, warto byłoby sprawdzić cyfry, ponieważ rząd mówi o miliardzie 600 milionach. Tam nie ma, Szanowni Państwo, miliarda, tylko jest miliard 885 milionów złotych. A skąd jest ta pozostała kwota, która brakuje? Z tego funduszu dla gmin górskich, gdzie nie zostało wydatkowane miliard złotych, tylko 650 milionów złotych. I wtedy się jak gdyby zgadza, Szanowni Państwo, 2,5 miliarda złotych. Natomiast w jaki sposób są dzielone i jakie pieniądze poszły na Pomorze Zachodnie, Szanowni Państwo, 68 milionów złotych. Patrząc na procenty, to jest 3,64%. W ten sposób równoważy się rozwój Polski. Niestety, Szanowni Państwo, to jest przerażające. Ja tutaj na kilku cyfrach podam też, jak to wygląda po podsumowaniu tych dwóch naborów, bo tych dwóch naborów nie wolno rozdzielać, tylko trzeba je traktować łącznie. I Szanowni Państwo, kto dostał najwięcej pieniędzy? Szanowni Państwo, otóż Małopolska, gdzie średnio na jednego mieszkańca wyszło 151 zł. A region, który ma najmniej, Szanowni Państwo, przykro mi to mówić, ale jest to Wielkopolska, 35,2 złotego na mieszkańca. Mój region niestety też jest w dolnej granicach, bo to 40,4 złotego. To jest straszne, że rząd Prawa i Sprawiedliwości mówi o tym, że chce wspierać samorządy, ale tak naprawdę robi to w bardzo przemyślany, cyniczny sposób. Daje tylko swoim i tam, gdzie chce dawać środki. Natomiast tak bardzo mocno różnicując samorządy, bo przypomnę, że patrząc na te dwa rozdania, to właśnie Małopolska dostała 514 milionów złotych, a Lubuskie 42 miliony złotych. Czy, Szanowni Państwo, czy tak będziemy budować wspólnie ten kraj? W ten sposób będziemy starali się równoważyć, równie budować dobrobyt mieszkańców wszystkich tych województw? Czy w ten sposób będziemy karać te województwa, w których Prawo i Sprawiedliwość nie rządzi? Ale przypomnę, że w tych województwach blisko 50% mieszkańców głosowało na Prawo i Sprawiedliwość w ostatnich wyborach. Te statystyki, Szanowni Państwo, pokazują jedno, że w przeliczeniu na jednego mieszkańca w pierwszej dziewiątce 8 województw jest z PiS-u, czyli tyle, ile mają, tyle w pierwszej dziewiątce jest tych województw. I dlatego, szanowni państwo, przed nami za chwilę dyskusja na temat ratyfikacji planu odbudowy krajowego, znaczy się oczywiście europejskiego. Wydaje mi się, że dzisiaj, ja to mogę powiedzieć w swoim imieniu, przede wszystkim patrząc na tą dyskryminację, że na pewno ręki podniesionej za tym planem europejskim mojej nie będzie. Bo ja nie chcę takich plansz mieć 10, 15 przy kolejnych rozdaniach, które będą pokazywały, że jest Polska turystyczna, jest Polska A i B, ta, która należy się wspierać, a ta, której nie należy wspierać, że znowu będą gminy w województwie zachodniopomorskim, które nie zobaczyły ani złotówki. Szanowni Państwo, 113 gmin, a 52 gminy nie otrzymały ani jednej złotówki. W ten sposób chcemy dzielić pieniądze? W ten sposób chcemy rozwijać? Jeżeli w przyszłym tygodniu, jeżeli taka będzie wola, będziemy dyskutować nad planem odbudowy, to przed zatwierdzeniem europejskiego musi być położony krajowy plan odbudowy i zagwarantowane środki dla samorządów, które będą w dyspozycji marszałków. A przypomnę, szanowni państwo, że rozdział władzy jak w tym kraju jest pół na pół. I nie mówię w tym momencie tylko i wyłącznie o interesie samorządów, które są jak gdyby w koalicji PO, PSL, SLD, ale również mówię o tych, które są dzisiaj po stronie rządzących. Nie w ten sposób nie będzie zgody, przynajmniej mojej na pewno nie i mam nadzieję, że moich kolegów z Koalicji Polskiej, z Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Nie w ten sposób, szanowni państwo.
Szanowni Państwo, jedną z naczelnych zasad, którymi kieruje się Unia Europejska, jest zasada zrównoważonego rozwoju. I to, co tutaj widzimy, te liczby i te procenty są druzgocące dla rządu Prawa i Sprawiedliwości. Rząd PiS-u nie potrafi się zasadą zrównoważonego rozwoju kierować. Gdyby takie kryteria, kryteria polityczne, kryteria, jak powiedział pan poseł, cyniczne i perfidne, legitymacji partyjnej obowiązywały i do tego niestety rząd dąży przy Funduszu Odbudowy i przy wydatkowaniu środków w ramach Krajowego Planu Odbudowy, to Polska by te po prostu środki straciła. Dlatego dzisiaj, mając takie podstawy, my nie mamy zaufania do rządzących i stawiamy jasny warunek, że jeżeli samorządy nie zostaną włączone w proces decyzyjny dotyczący współdzielenia tych środków, to nie będzie naszego poparcia dla Funduszu Odbudowy. Bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przez tak skandaliczne wydatkowanie tych środków, które tak naprawdę należą się wszystkim Polakom, niezależnie od tego, na kogo głosują, Polska te środki straciła. Tak jak powiedział pan poseł, Nie zostali pominięci wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast, ani starostowie czy marszałkowie i członkowie zarządów z PSL-u, z Platformy, czy z Lewicy, czy z komitetów lokalnych. Zostali pominięci mieszkańcy, u których niestety nie uda się zremontować szpitala, nie uda się wyremontować chodnika, czy nie da się wybudować nowej szkoły. Niestety, ale takie wydatkowanie tych środków jest sprzeczne z jakimikolwiek zasadami subsydiarności, pomocniczości i zasadami zrównoważonego rozwoju. I niestety jest to kolejny przykład, że nie wolno w ciemno zaufać rządowi Prawa i Sprawiedliwości w zakresie wydatkowania środków, czy to krajowych, czy to europejskich. Dlatego nie ma dzisiaj naszej zgody na takie traktowanie wspólnot lokalnych i z tego wynika również to, że nie ma dzisiaj zaufania do rządzących w zakresie wydatkowania środków w ramach Funduszu Odbudowy. Jeśli są pytania, zapraszam.
Dzień dobry, Edward Jasnosz, Telewizja Trwam. Ja mam pytanie w temacie rolnictwa. Jak podaje nasz dziennik, Komisja Europejska chce zakazać promowania spożywania mięsa, a promowane miałyby być tylko warzywa i owoce. Jak panowie oceniają ten pomysł? Jak to wpłynie na polskie rolnictwo przede wszystkim?
Szanowni Państwo, rolnictwo to nie tylko produkcja roślinna, ale i również zwierzęca. Traktujemy to jako całość. Nie wolno w ten sposób traktować nie tylko gustów kulinarnych mieszkańców, ale całej społeczności. Uważam, że to jakiś, powiem krótko, głupi pomysł. Głupi pomysł, którego nie wolno ani o nim za długo mówić, ani za długo dyskutować. Człowiek jest tak usposobiony, taką ma tradycję, takie kulinarne jak gdyby nawyki, że nie wolno ich z dnia na dzień zmieniać i zrobić z nas wegetarian, czy też jeszcze bardziej, bym powiedział, przemyślane albo bardziej głębokie odmiany tego wegetarianizmu. Szanowni Państwo, dosyć z takimi rzeczami, zajmijmy się tym, co powinniśmy, zajmijmy się więcej środków na rolnictwo, więcej środków na rozwój rolnictwa, nie na ekologizację naszego rolnictwa, bo ja się boję jedno, Szanowni Państwo, dzisiaj mamy nadwyżkę eksportową. Obyśmy nie byli importerami tej żywności za kilkanaście lat i żebyśmy wtedy nie żałowali, że zniszczyliśmy bardzo ważny segment naszego rolnictwa, jaką była produkcja towarowa. My jako Polskie Stronnictwo Ludowe na pewno do tego nie pozwolimy, żeby tak się stało.
Panie redaktorze, to jest pomysł szkodliwy i niepotrzebny. Należy promować zdrową żywność, a zdrową żywnością jest również żywność pochodząca z mięsa. No ale pytanie, co się dzieje z komisarzem do spraw rolnictwa Unii Europejskiej? Jest nim przecież oddelegowany przez Prawo i Sprawiedliwość Janusz Wojciechowski. Czy on słyszał o takim pomyśle? Czy on cokolwiek w tym temacie zrobił? Co zrobi, żeby zablokować te pomysły? My uważamy, że należy to niestety szkodliwe działanie zablokować. Będziemy robili wszystko na forum Parlamentu Europejskiego, by do tego doszło. Pytanie, co z osobą, która ma decydujący również głos w tej sprawie, czyli komisarzem do spraw rolnictwa. Czy on się wreszcie obudzi i zauważy, że pełni tak ważną funkcję, czy dalej będzie tylko i wyłącznie słuchał dyrektyw z Nowogrodzkiej i niestety, ale skłaniał się ku tym wszystkim postulatom, które zgłasza mu często na papierze, a często słownie pani europoseł Sylwia Spurek, czy będzie stał na straży polskiego rolnictwa. Liczymy, że się obudzi i będzie stał wspólnie z nami na straży dobra polskiego rolnika.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, jeśli nie ma pytań. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Dziękuję.